No strzelaj! Strzelaj! Na co czekasz na pomyślne wiatry?
No strzelaj, bo ja cię w łeb strzelę!
Policja, nie ruszać się!
Panie władzo, ale o co się rozchodzi?
No, szedłem ulicą, usłyszałem awanturę, no to podjąłem interwencję.
Nie ma żadnej awantury. My tylko meczyk se oglądamy.
Człowieku, postrzeliłeś moją żonę! Popatrz pan!
Sorry man, no. Wypadek przy pracy.
Ja bym nie miał nic przeciwko temu, żeby pan moją poszczelił. Ona nie lubi piłki kopanej.
Co? No to co innego. Idziemy.